Dem przygotował podobno dla mnie jakąś wspaniałą niespodziankę. Ciekawe co to.
Nie wiem, gdzie jest.
Tyskie jest na promocji w groszku.
Oh boy. Tyskie? Czy ktoś powiedział tyskie?
No ja wracam do piwa.
Specjalnie, specjalnie je odłożyłem, żeby ich nie, nie zgubić. O, tutaj są. Okej. Będę udało, że przyczepnym tam.
Co to? O, cukierki.
Cuksy. W momencie, w którym karmię Krystiana, jeszcze ten odcinek się nie ukazał, ale możecie to kojarzyć z poprzedniego Kuchcika Dema, więc teraz robimy specjalną degustację wyłącznie przez Krystiana słonej lukrecji prosto ze Szwecji. Od tego samego pana, który nam przyprowadził to piwo.
Okej.
Jak będziesz potrzebował miski, to dawaj znać. Ja polecam, udało mi się potem po, po nagrywaniu, udało mi się doprowadzić do, do tego, że faktycznie udało mi się zjeść ten cukierek.
A to lepiej gryźć, czy...
Trzeci. Nie, nie, to jest, to jest smoknany, dlatego to jest twardy cukierek.
Okej.
I on ma na wierzchu te, i jeżeli przez to się przebrniesz, to w środku on ma słodkie wnętrze.
Pachnie wegetą.
<laughs> I polecam, jako że to... Okej. Polecam trzymać gdzieś w bokach ten, żeby za dużo nie prowadzić na język tego.
Taki siarkowy.
Mhm. To jest amoniak, kwas solny.
Mmm. Kurczę, ale fajna kwaśność.
Ty nazywasz to kwaśnością. Właśnie tak, to jest coś między kwaśnością, słonością a pikantnością.
Tak, to jest takie... No. Ej, spoko.
Tak? Jesteś z tym okej?
Jest w tym okej.
Wow, okej. Dobra, ja robię ten, bo żeby pokazać ludziom, że też już umiem.
Ej, naprawdę dobry cuks. O, i teraz jest w środku słodkie.
Mhm.
Kurwa lukrecja.
Co? Nie, to nie ma. Nie, on jest w środku tylko cukierkiem cukrowym.
No tak, ale jest taki trochę lukrecjowy.
Hmm. Ej, już daję radę. Mhm. A, super. To był, to był specjał. Spe- specjalny bonus. Dziękujemy serdecznie. Dzięki wielkie i dobra robota.
Dzięki również.
Wow.